Włoska kuchnia dalej jest bardzo popularna w Polsce, rośnie w swojej popularności. Dlaczego? Bardzo proste. Dlatego to wszyscy lubią tej proste włoskie produkty, dlatego wystarczy tej mało tej produkty, otwierasz super posiłku i dlatego są bardzo smaczne, <laughs> wiadomo. Trzeba tylko uważać, że musimy zawsze kupować tej oryginalne, autentyczne. Lepiej, jeżeli posiadają certyfikacja europejska.
Nasze produkty robią różnicę na nasze przepisy tradycyjne, bo bez tradycji nie ma innowacji i dokładnie na nasze podstawowe przepisy potrzebujemy super jakościowe produkty. Nie wszyscy restauratorzy myślą, że jest duża różnica i nie używają tej produkty certyfikowane i prawdziwe. Myślą, że kiedy używać podobne, jest podobny efekt, ale nie jest taki. Efekt masz tylko, kiedy produkty są dokładnie oryginalne i certyfikowane. Pamiętamy, że te certyfikaty nie są tylko potrzebne dla restauratorów, są potrzebne dla konsumentów, bo kiedy idą kupić czy robić zakupy, dla nas oczywiście profesjonalisty jest widoczne, ale dla konsumentów to są po prostu gwarancja super jakości nasze produkty.
Włoskie produkty certyfikowane są w tej chwili, jest 838, takie, które mają albo DOP, albo DOC, czy jeden z tych certyfikatów europejskich. Jest jakby Włochy są na pierwszym miejscu, jeśli chodzi właśnie o liczbę certyfikowanych produktów przed Francją i Hiszpanią. To jest pewien znak jakości, tak? Bo to są produkty, które wiadomo skąd pochodzą, są produkty, które są produkowane według pewną tradycję, pewne receptury, gdzie bardzo się zwraca uwagę właśnie na proces produkcji, bardzo się zwraca uwagę też bardzo często na środowisko, gdzie jest to produkowane i więc to są produkty, które no, są też zdrowe.
W rynku w Polsce nie ma dużo fałszywe włoskie produkty. Na przykład taki klasyczny ser typ parmezan. Jest bardzo dużo produktów jak oryginalny włoski sera, jak provolone, jak oliwa extra vergine Toscania czy inne. Oczywiście jest też dużo produktów, gdzie bez żadne oznaczenia, znaczy certyfikacja europejska, gdzie używają nazwy trochę po włosku, ale gdzie nie są oryginalne. Trzeba uważać, trzeba tylko sprawdzić etykietę, zobaczyć, gdzie było produkowane i jeżeli posiadają certyfikację europejską.